Witam wszystkich telewidzów, zapraszam na kolejne spotkanie ze zwierzętami w Klinice Zdrowego Zwierzaka. A dziś, proszę Państwa, zaprezentujemy przypadek pięcioletniej Soni, która jako dziewięciomiesięczny szczeniak została adoptowana przez bardzo dobrych ludzi ze schroniska. No niestety Sonia jest troszeczkę... Yy, nie chce tutaj nam się pokazać, dlatego my do niej podejdziemy. Wraz ze mną pan doktor Roman Fabisz. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No, musimy dzisiaj yy, dostosować się do naszego głównego bohatera.
Pacjent, pacjent oporny, nawet nie daje się przekupić smakołykiem. Jest zestresowana, ale niestety ona już w życiu troszeczkę wycierpiała. Trzy miesiące była w schronisku, jak on powiedział, w wieku dziewięciu miesięcy została adoptowana.
Sonia miała problemy ze stawami biodrowymi, pies także zmagał się z dysplazją. Wiele miesięcy leczenia, aż w końcu właściciele Soni trafili do chorzowskiej lecznicy, gdzie najpierw zastosowano technikę P R P, czyli preparatu uzyskiwanego z jej własnej surowicy. Po półrocznej poprawie zdecydowano o terapii komórkami macierzystymi.
To są praktycznie dwa zabiegi, bo pierwsze w narkozie pobiera się tutaj z tej okolicy odrobinę tłuszczu. Wysyłamy to do Wrocławia, do wyspecjalizowanej pracowni. Tam preparują te komórki macierzyste, izolują i dostajemy gotowy preparat, z tym, że wtedy musimy umawiać pacjenta na godzinę, bo z jednej strony jedzie kurier, z drugiej strony jedzie pacjent i dostaje dostawowo te komórki macierzyste. Dostała je w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku i pani twierdzi, że do tej pory jest idealnie. Ona chodzi do, na okresową kontrolę co trzy miesiące. Pani mówi, że przez pięć lat zawsze okres jesienny, czyli wilgotne zimno, przy tych chorych stawach był dla niej fatalny.
Czyli tak naprawdę to, co u ludzi też się objawia w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy nas łamie w stawach, kiedy jesteśmy bardzo czuli na zmiany pogodowe.
Tak. Właścicielka powiedziała, że miała złamaną bodajże rękę i ją bolało, a Sonia zachowywała się zupełnie normalnie po tych komórkach, po tej terapii komórkami macierzystymi. Czyli jest efekt. Jest efekt i to pozytywny. Ponieważ ona, Sonia jest naprawdę bardzo przywiązana do właścicielki i bardzo zestresowana. Jak pan widzi, to są czasem nasze normalne pozycje przy psach niestety. Czyli klęczymy, <laughs> leżymy, jak Sonia jest oporna.
Niewiele zwierząt ma takie szczęście jak Sonia. Wiele psów i kotów czeka na swoich nowych właścicieli w schroniskach. Decydując się jednak na adopcję, pamiętajmy, że zawsze musi być to przemyślana decyzja.
Żeby ten potem zwierzak nie musiał do nas trafiać z powrotem, ponieważ myślę, że to jest dla niego potem najgorsze, kiedy on już raz trafił do schroniska, to na pewno jest niesamowite dla niego przeżycie, a jeśli już trafia drugi raz, to już jest w ogóle tragedia. Dlatego najważniejsze, żeby ktoś sobie to przemyślał. Zdawał sobie sprawę z tego, że czasami trzeba nad takim pieskiem trochę popracować, że te pieski czasami są po przejściach i tak dalej, i tak dalej. Jeśli już ta decyzja jest na pewno przemyślana, wtedy trzeba przyjechać do naszego schroniska, oczywiście pokażemy wszystkie zwierzaki. Najlepiej, jeśli ktoś nam potrafi sprecyzować na dobrą sprawę, jakiego pieska szuka, wtedy możemy mu doradzić, jak najlepiej potrafimy, po prostu pieska, który będzie dla niego idealny. Wszystkie zwierzaki, które wychodzą z naszego schroniska, wychodzą już z książeczką zdrowia, są zaszczepione przeciwko chorobom zakaźnym, przeciwko wściekliźnie, są odrobaczone. Suczki wszystkie w stu procentach są sterylizowane, większość piesków jest kastrowana i są również wszystkie pieski zaczipowane.
A my wracamy do lecznicy, gdzie pojawili się właściciele małego, ważącego niecały kilogram Yorkshire Terriera, który od tygodnia jest już w nowym domu, a cały czas ma problem z apetytem. Powodem takiego stanu może być zmiana otoczenia. Na szczęście nie ma niepokojących objawów, które wskazywałyby na chorobę. Doktor Kamila Wicher zaleciła ponowne odrobaczanie oraz zmianę karmy. Miejmy nadzieję, że szczeniak po wizycie poczuje się o wiele lepiej.
No, musicie Państwo przyznać, że przesympatyczny był ten York. Życzymy mu oczywiście wszystkiego dobrego, żeby wrócił apetyt i żeby mógł rosnąć siłę. Zaraz się dowiemy, jak będzie wielki, a powie nam to wszystko ekspert, pan doktor nauk weterynaryjnych Roman Fabisz, specjalista chirurg, radiolog, Śląskie Centrum Weterynarii Fabisz i Stefanek. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
On już wiele nie podrośnie, ten York, prawda?
No jeszcze troszeczkę tak, bo średnio York to około dwa, dwa i pół kilograma. Dzisiaj mieliśmy na przykład na operacji potwora siedem kilogramów Yorka.
York? siedem kilogramów?
siedem kilogramów.
A to już anomalia chyba pewna.
No z tym, że dwa guzy nowotworowe, które łącznie około pół kilograma ważyły.
Straszna sprawa. Natomiast pokazywaliśmy dzisiaj dwa tematy. Z jednej strony leczymy komórkami macierzystymi. Brzmi to jak w poważnej medycynie ludzkiej. Zresztą mówimy o tym, że te schematy się tutaj zacierają zarówno w weterynarii, jak i w medycynie. Jak i niezwykle ważny również temat schroniska, szeroko pojęte, prawda? Które nam się kojarzą z tymi biednymi psiakami, które gdzieś tam czekają na swojego właściciela. Ja proponuję, żebyśmy najpierw zaczęli od tych komórek macierzystych, a skończymy na schroniskach. Mamy pewnego rodzaju model, który pokazuje przypadłość, która chyba też dotyczyła Soni, tak?
Dotyczyła Soni, czyli dysplazję biodrową. To jest oczywiście model, to nie jest normalny, to, to nie jest normalne. Tak wygląda zdrowy staw, nie wiem, czy to wtedy będzie widać. Tak wygląda zdrowy staw, a do takiego stopnia później ten staw ulega zwyrodnieniu.
Mhm.
Tak wygląda z potwornymi zmianami, gdzie każdy ruch tego zwierzęcia boli. I nie może chodzić to, co tam pani, czy ja mówiłem, że przy zmianach pogody tego psa boli. Kiedy my rozpoczynamy leczenie komórkami macierzystymi?
I na czym polega w ogóle ta terapia, żebyśmy również to zdefiniowali?
Na czym polega? <laughs> Uzyskuje się z jego własnego materiału, tak jak tam mówiłem, z tłuszczu pobiera się Wyspecjalizowanej pracowni izoluje się te komórki macierzyste, namnaża je. To są komórki, które mają silne właściwości. No, z komórek macierzystych można, teoretycznie organizm może wytworzyć każdą tkankę, prawda? No bo z tego, z tego się wytwarza. W tej chwili u niemowląt już się bierze krew pępowinową, u ludzi mhm. przechowuje się w bankach po to, żeby ta, bo tam jest największa koncentracja komórek macierzystych. Mają działanie przeciwzapalne, regenerujące na ten staw, regenerujące chrząstkę, regenerujące tkanki kostne. Nawet się sugeruje, że mogą się przekształcić w osteoklasty, czyli niszczyć zmiany zwyrodnieniowe. Mhm. Tu jeszcze trwają badania na ten temat, ale takie jest, jest ich działanie. Czyli najważniejsze, ich własny materiał, nie ma żadnej możliwości odrzutu, bo to jest jego własny materiał, a bardzo dobroczynne działanie, jeżeli chodzi o stawy. Co leczymy komórkami macierzystymi?
No więc właśnie.
Stawy, głównie zmiany zwyrodnieniowe w stawach. Podobno już są próby czynione przy zmianach zwyrodnieniowych w kręgosłupie, ostrzykiwanie komórkami macierzystymi tamtych okolic. Nie mam tu danych na te, jak to wygląda, ale przy stawach uzyskujemy bardzo dobre efekty.
Każdy pies może zostać takiej próbie poddany, takiemu leczeniu, bez żadnych przeciwwskazań? Każdy ewentualny pacjent, że tak powiem, czworonożny?
Każdy, tak, i oczywiście ten, który się kwalifikuje do narkozy, bo jest to krótka, bo krótka narkoza przy pobieraniu tych komórek macierzystych i premedykacja, popularnie zwany głupi jaś, żeby pies się nie ruszał, żeby po podać później to iniekcja musi być perfekcyjnie podana do stawu z zachowaniem zasad jałowości.
To jest powtarzalne co jakiś okres, czy raz starczy skutecznie?
Nie ma takiej potrzeby. Czasem sugerują, żeby po dwóch, trzech latach powtórzyć. Jak na razie u Soni, której widzieliśmy mhm. od czerwca, mamy spokój, więc pani jest zadowolona, a najważniejsze, że pies jest zadowolony, biega bez bólu.
Tak jest. Szczęśliwy. Natomiast jak ręką odjął od razu, czy jeszcze rehabilitacja, pewnego rodzaju ćwiczenia dla psa, czy nie? Czy to już samo działa?
To działa samo, natomiast oczywiście, jeżeli ten staw jest bardzo zwyrodniały, pies poczuje ulgę po kilku, kilkunastu dniach. To nie znaczy, że my go możemy wziąć na ostry trening, czy puszczać na, na ostre biegi, czy wziąć go na cztery godziny, czy pięciogodzinny spacer po górach. Ten staw też musi mieć czas, żeby się wygoić.
Czym szybciej, tym lepiej, rozumiem, żeby do pana trafić i od razu? To jest ta pierwsza deska ratunku, czy raczej próbujemy najpierw innymi metodami, a później komórki macierzyste?
E, ponieważ jest to terapia dość kosztowna, e, komórkami,
Szacunkowo ile właśnie, bo pewnie telewidzowie się zastanawiają.
to jest koszt rzędu około dwa i pół tysiąca złotych. E, Cały, cały ten proces komórek macierzystych. Natomiast to wszystko zależy od stopnia zmiany, tych, zmiany, jakie stwierdzamy w tych stawach i zależy to od tego, w jakim okresie życia ten pacjent do nas trafi. Bo jeżeli to jest młodziutki pies, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia tygodni, czyli około mhm. pięciu miesięcy, mamy dużo więcej możliwości terapeutycznych i być może udaje nam się powstrzymać rozwój tej choroby, ponieważ u ludzi dysplazja jest wadą wrodzoną. U psów jest wadą rozwojową. Żaden pies nie rodzi się z dysplazją. Ona się rozwija. Dlatego my zachęcamy wszystkich właścicieli.
ras predysponowanych do dysplazji, czy ich mieszańców, to jak w najwcześniejszej diagnostyki, to znaczy między osiemnastym a dwudziestym tygodniem życia wstępne zdjęcie, czy już są zmiany.
I szybko eliminujemy problem.
I szybko mamy dużo więcej możliwości terapeutycznych. Natomiast to nie znaczy, że jeżeli my w tym szesnastym, osiemnastym tygodniu zrobimy zdjęcie i nie będzie cech, które nam sugerują dysplazję, że w wieku piętnastu miesięcy on nie będzie miał dysplazji. Może, ale my już wykluczamy te najcięższe przypadki.
Czyli kontrolujemy systematycznie raz na jakiś czas, a propos na przykład szczepień, sprawdzamy, czy coś jest nie tak, czy wręcz przeciwnie, czy wszystko jest ok.
Tak.
A naszym gościem dzisiaj jest pan doktor Roman Fabisz, specjalista chirurg, radiolog, Śląskie Centrum Weterynarii Fabisz i Stefanek. Panie doktorze, mówiliśmy, że mamy dwa tematy. Ten pierwszy omówiony, natomiast ten drugi o adopcjach, o schroniskach, o takiej ciemnej stronie tego wszystkiego. Tego się nie pokazuje na co dzień w telewizjach, bo to gdzieś tam jest temat, którego często się wstydzimy. Kupujemy zwierzęta, a nagle potem się znudzi taka zabawka w cudzysłowie i oddajemy ją do schroniska. Takie błędne decyzje często powodują, że te psiaki potem cierpią przez wiele, wiele lat. Widzieliśmy te zdjęcia ze schroniska. Cały czas w Polsce jest jeszcze niestety popularne takie kupowanie prezentów dla dzieci, że kupuje zwierzę.
Niestety tak. Niestety często tak jest, że, że kupuje się dla dzieci w okresie świąt Bożego Narodzenia czy świąt Wielkiej Nocy, prawda, wiosna. No później przychodzą wakacje, nie ma z pieskiem co zrobić.
I co tu zrobić?
No niedawniej, jak, jak w ubiegły piątek rozmawiałem, no w okolicy tam Poznańskiego z jednym panem, mówi, że no widział, jedzie samochód, wyrzucił pięknego szczeniaczka, porozglądał się, wyrzucił na ulicę. To jeszcze, jak ludzie oddają do schroniska, jest to dla tych psów tragedia, ale proszę pana, mamy takie przypadki, że w okolicy Lasu Kochłowickiego znajdują ludzie psy przywiązane do drzewa.
Taki pies już nie ma w ogóle szans na przeżycie, prawda?
Czyli ktoś idzie, no jeżeli to jest jeszcze na smyczy skórzanej czy jakieś, to ten pies to przegryzie z bólu. Natomiast mieliśmy tragiczny przypadek, ten pies przeżył oczywiście, e, kiedy ktoś go przywiązał na drucie do drzewa. Ten drut był wyrżnięty w szyję, potworna rana, dobrze ludzie go znaleźli, przynieśli. Operacyjnie musieliśmy usuwać ten drut e, z szyi.
Mhm.
To cud w ogóle, że przeżył.
To już forma bestialstwa, nie bójmy się tego słowa.
No, to już, to już no, w ogóle nie ma słów.
Natomiast teraz tak, bo oczywiście działa to w dwie strony. Część ludzi oddaje te psy z różnych powodów, e, oczywiście jest to gdzieś zachowanie haniebne najczęściej, natomiast z drugiej strony ktoś też daje tym psom szansę. I teraz tak, wybieram się do schroniska, przemyślałem decyzję, jestem przekonany, że chcę tego psa. Czym powinienem się teraz kierować?
Hmm.
Bo wybór jest szeroki, jak widać, bo...
Bardzo szeroki. Przede wszystkim wielkością naszego mieszkania.
Mhm.
No, trudno w mieszkaniu, które ma powiedzmy dwadzieścia czy trzydzieści, to co kiedyś mówiłem, wziąć sobie psa sześćdziesięciokilogramowego można. Dalej swoim trybem życia. Zapytać obsługę w schronisku, oni doskonale znają te psy, który pies jest bardzo temperamentny, a który jest bardziej spokojny, bardziej kanapowy, czy potrzebuje dużo spaceru, czy jest cięty i agresywny, czy też raczej jest przymilny do wszystkich. No bo jeżeli ktoś ma na przykład domek i chce oprócz tego, że ten pies kochał, żeby on jeszcze pilnował tego obejścia, no to, to, to nie może być pies, który jest przyjacielem całego świata, prawda?
Tak. Czyli husky odpada.
Husky raczej, raczej no to nie są psy, które by się nadawały do pilnowania czy do obrony.
No, pytam jako właściciel, bo też takiego posiadam. Natomiast jeszcze w takich dwóch zdaniach, jak można wpłynąć na takiego psa, kiedy on już ma pewnego rodzaju nawyki i często traumatyczne przeżycia? Jest szansa go wyszkolić tak, jakbyśmy chcieli, czy to jest już syzyfowa praca?
Jest szansa go, jest szansa go wychować, może nie wszystkich, ale to by tu się musiał bardziej behawiorysta wypowiedzieć. Natomiast na pewno, jeżeli się, jeżeli obsługa schroniska wie, co, jaki ten pies jest, jak do niego podejść, on już pobył jakiś czas, wtedy ciężka praca właściciela, cierpliwość, może razem z kontaktem ze szkoleniowcem czy z behawiorystą i da się, większość tych psów da się ułożyć, przyzwyczają się. Jeżeli one się wtedy przyzwyczają, to ich wdzięczność dla, dla właściciela nowego jest nieograniczona.
Drodzy Państwo, wszystkie pytania i wątpliwości będzie można całkowicie anonimowo zadać już teraz na dyżurze telefonicznym. Pan doktor będzie do Państwa dyspozycji trzydzieści dwa sześćset osiem dziewięć dwa zero osiem. Można pod ten numer telefonu dzwonić i zadawać pytania, a my w programie widzimy się jeszcze raz już w przerwie dyżuru telefonicznego. Dziękuję za pierwszą część rozmowy.
Dziękuję.
W naszym studiu ponownie gość, pan doktor Roman Fabisz, specjalista chirurg, radiolog, Śląskie Centrum Weterynarii Fabisz i Stefanek. Dyżur telefoniczny jeszcze będzie się toczył do godziny siedemnastej za chwilę. Natomiast, panie doktorze, sporo tych telefonów?
Tak.
Jakie tematy poruszali nasi słuchacze, nasi widzowie?
Akurat nie związane, chociaż był telefon związany z zestawami biodrowymi, ale, ale pan pytał jeszcze, czy też u ludzi to jest stosowane. Otóż jest stosowane, z tego co wiem, u ludzi. Z jakim efektem nie wiem, kto, która osoba się kwalifikuje.
Mhm.
No, ja się nie zajmuję leczeniem ludzi, ale na pewno są ortopedzi. To do medycyny weterynaryjnej te nowinki przychodzą z medycyny ludzkiej przede wszystkim.
Czyli najpierw medycyna tradycyjna, a później to, co się sprawdziło, również jest na zwierzętach próbowane. Mówiliśmy o tych adopcjach psich. Chciałbym wrócić do tematu. Kiedy takiego psiaka ze schroniska bierzemy, powinniśmy udać się z nim do weterynarza?
Ja myślę, że tak, ponieważ na pewno są, dbają w schroniskach o odrobaczenie, psy są zaszczepione. Natomiast jeżeli w środowisku przebywa sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt psów, codziennie przybywają nowe psy. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jednak ten pies podłapał gdzieś tam robaki, robaczyce czy, czy tasiemczyce. Trzeba go sprawdzić.
Trzeba, bo jest, mamy zmianę pożywienia, zmianę wody, zmianę warunków środowiskowych, w związku z tym mogą pojawić się jakieś niestrawności, biegunki, tego typu rzeczy, więc warto się udać po tam trzech, czterech dniach do lekarza.
Większą szansę na adopcję mają te małe psiaki, czy raczej wybieramy już te większe, bardziej odchowane?
Nie, to nie ma, myślę, że znaczenia. Myślę, że nie ma znaczenia. E, ba, e, wyglądałoby na to, że jak każdy, kto przyjdzie, to wybierze młodego psiaczka, no bo wiadomo, bierze sobie psiaczka, no nie po to, żeby wziąć dwunastoletniego pieska i żeby on za rok czy dwa mu zmarł i, i przeżywał tragedię. Mimo to znam takich dobrych ludzi, którzy zawsze biorą starsze pieski. Oni wiedzą, oni się z tym godzą, że biorą tego psa na dwa, trzy, cztery lata, leczą te pieski, ale oni mówią, że chociażby na te ostatnie lata starają się im zapewnić godziwe, komfortowe życie.
Patrząc na różne historie, które w mediach są również ujawniane, czy osoby biorące takie psiaki są jakoś kontrolowane w jakiś sposób?
E, wie pan, tego już mi nie powiedzieć.
Żeby one nie trafiły znowu w takie złe ręce?
Wiem, że Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami ma adresy, sprawdza, jak te psy się miewają. No jest to, uważam, że bardzo dobre. Chociaż no, jak ktoś się decyduje na wzięcie psa, myślę, że musi być dobrym człowiekiem, musi wiedzieć, jaki bierze na siebie obowiązek, nie tylko przyjemność.
Mówiliśmy o mikrochipach. Padło tam takie hasło w programie, tak, które mieliśmy okazję obserwować, o co chodzi w tej tematyce.
E, wszczepia się pod skórę, to jest po prostu zastrzyk troszeczkę grubszą igłą. Jest mikrochip, który, gdzie jest zakodowany numer i dane z tego numeru są przesyłane do europejskiej bazy danych. Także jak taki pies zginie, albo piesek trafi do schroniska, w schronisku, nie wiem, czy w schroniskach mają na pewno Straż Miejska, ma czytnik, sczytuje numer taki, taki i taki i teraz, panie Kowalski, gdzie jest pana pies? Zdarza się, że ten pies ucieknie, ludzie rozlepiają ogłoszenia, szukają tego psa, ale zdarza się ktoś, że wyrzucił tego psa. No i wtedy my go po tej bazie danych znajdujemy.
I konsekwencje prawne się wyciąga.
Panie Kowalski, gdzie ten piesek pana jest, prawda?
Tak jest. Co pan z nim zrobił? Panie doktorze, o czym będziemy rozmawiali w kolejnych naszych spotkaniach?
Ja myślę, że jeszcze troszeczkę będziemy musieć o, o schronisku porozmawiać. Natomiast chciałbym porozmawiać i, i pokazać Państwu e, z mojej działki troszeczkę, czyli artroskopię, zmiany takie zwyrodnieniowe w stawach do usunięcia operacyjnego oraz ciała obce, połknięte w przewodach pokarmowych.
Mhm.
No nie będę teraz mówił, natomiast mało jest rzeczy, które mam do pomyślenia, których pies nie potrafi połknąć.
No tak. To tak jak w filmie Szczęki, kiedy się rekina patroszyło, to też tam były jakieś tablice rejestracyjne i inne rzeczy.
No tu psa się nie patroszy, <laughs> ale
No, mówię oczywiście porównanie może kiepskie, ale mniej więcej, żeby można było sobie wyobrazić, co tam te psiaki mogą jeść. Dziękuję pięknie, panie doktorze. Oczywiście z samych, że tak powiem, zadowolonych i szczekających pacjentów życzę. Bo jak pies szczeka, to podobno się cieszy, tak słyszałem.
dziękuję bardzo. Szczekających i miauczących ze szczęścia, z zadowolenia.
No właśnie. No dobrze. No i te inne zwierzęta też nie pomijajmy ich. Czekam w końcu na jakiś materiał o chomikach, ale to taka moja prywatna prośba. Natomiast, drodzy państwo, za dziś bardzo dziękuję.